O, chyba jesteśmy na żywo. Witam bardzo serdecznie. Witam bardzo, bardzo serdecznie. I tutaj jest temat tęsknoty. Dobrze mówię? <laughs> Czy ta osoba tęskni za Tobą, czy myśli? Dobrze mówię. Dokładnie tak jest. Czy ta osoba za Tobą tęskni, czy ta osoba o Tobie myśli? I teraz proszę Cię, żebyś wybrała jedną talię spośród tych trzech. Widzisz? Tutaj jest jedna, druga, trzecia. Daj sobie tyle czasu, ile potrzebujesz i wybierz na spokojnie, myśląc o tej osobie. Myśl o niej głęboko. Przypomnij sobie ją, jeżeli ją miałeś blisko. I teraz zadaj pytanie do wszechświata, czy ta osoba za mną tęskni? Czy ona w ogóle myśli? Może dziś? I zaczynamy. Zaczynamy od talii tej, później będzie następna i ta będzie jako ostatnia, dobrze? Tu sobie przyłożymy, żeby Ci nie znikło z horyzontu. Tutaj są, ciągle są i zaczynamy od tej. I teraz myśl o tej osobie w trakcie mojego tasowania. To jest tutaj te pudełeczko, jeżeli Cię będzie interesowało, jak wygląda. Bo czasami ktoś ma ochotę kupić, nabyć taką talię, dlatego kładę. Bo później w komentarzu pytacie, co to za talia była w tym filmiku. Dlatego kładę, bo wiem, że jesteście zainteresowani. Ok, i zaczynamy. Ty w tym momencie myśl tylko o tej osobie, dobrze? Ja buzia na kłódkę i też proszę wszechświat, żeby odpowiedział na Twoje pytanie, czy ta osoba tęskni, czy ona o Tobie myśli. I co nam tu się pokazało? Myśli na pewno, bo macie tutaj już as mieczy. Na pewno myśli. Czy ona tęskni? Zamknij oczy razem ze mną. Czy ona tęskni? Czy ona tęskni?
Czy ona myśli? Patrzcie, przed chwilą było z przełożenia. I znowu jest. Czy ona tęskni? Czy ona myśli? Patrz, ile radości! Wow! Wiesz co? Jeżeli ta osoba tęskni, to nie jest tęsknota rozpaczy, ona ma świadomość, że wszystko idzie w dobrym kierunku, albo ja w jakiś cud wierzę, że wy się spotkacie niedługo, albo sama nie wiem, wybaczysz ty? Zaraz zobaczymy. Powiem ci, że jest radość i to ogromna radość, duża radość, zobacz. Wow! Czy ta osoba tęskni, czy ona myśli? Myśli bardzo pozytywnie. Patrz, jeszcze mamy tutaj diabła, naprawdę. Samolubnie, pozytywnie. Oczywiście, oczywiście. Wiecie co tutaj mi się pokazuje? Czekajcie, gdzieś mój pisak. Chyba w szufladzie. Pokazuje mi się tu, moi drodzy, kochani, nad dołu mamy kartę wiadomości. Jak widzicie, Rycerz Pentakli to nasz listonosz tego wieku. Tutaj karta jest wyciągania do kogoś ręki, tak? To jest taka karta, że musimy uczyć się dzielić. Jeżeli ja zrobiłem jakiś krok, to teraz kolej na ciebie. Takie bezinteresowne, po prostu, bez myślenia głębszego. To tak jak na ulicy ktoś wyciąga dłoń, bo to tak naprawdę dla mnie to jest karta żebrania. Na ulicy wyobraź sobie, idziesz sobie na zakupy, siedzi ktoś i ma wyciągnięte dłonie. Za długo nie myślisz, tak? Nie rozważasz, ile tu dać, no czasami rozważamy. Ale z reguły wyciągasz i wrzucasz, bo to jest instynkt, to jest odczucie i to jest właśnie ta karta. To wygląda tak, jakby ta osoba uważała bardzo, bardzo mocno, że przyjdzie taki moment, taki właśnie instynkt, że ty coś zrobisz i ona święcie w to wierzy. To znaczy, widzisz, teraz możesz pytać, podzielmy to jakoś, bo ty możesz pytać na przykład na osobę, z którą jesteś w super relacjach, ale w tym momencie ta osoba jest na przykład na jakimś wyjeździe, nie ma tam Wi-Fi, no i nie wiesz, czy tęskni, tak? A jest między wami dobrze. No to oczywiście ta osoba bardzo tęskni i ona z nadzieją, że tu coś się ukończy i ona zaraz niedługo będzie z tobą, tak? Jeżeli na przykład nie macie kontaktu z innych powodów, bo się pokłóciliście na przykład, no to ta osoba święcie wierzy, że po prostu cud chyba nastanie. Że ty po prostu się skruszejesz i się odezwiesz. Ja bym powiedziała, że napiszesz albo zadzwonisz, albo coś. I ci powiem, że w każdych innych sytuacjach to jest ogromna radość. Nawet gdybyście pytali o osobę, którą dawno nie widzieliście i myślicie czasami, ta osoba to o mnie zapomniała. Właśnie o to chodzi, że nie. Ona cię nawet może gdzieś śledzić, na przykład w mediach, bo masz kartę diabła i na przykład oglądać twoje profile, myśleć, a kurde, kto się olajkuje. Chodzi o to, że nie zapomniała, myśli, tęskni, ale to nie jest tęsknota rozpaczy. To jest taka tęsknota, żeby się chciało tę osobę mieć blisko. Taka tęsknota. To znaczy, gdybyśmy mieli teraz mówić o tęsknocie jej Jak to można by było powiedzieć po polsku, o tęsknocie, te słowo, które co znaczy. To tu byśmy chyba jednak powiedzieli, że bardziej nie, że ona tak tęsknić jako w ogóle może nie tęskni, tylko bardzo ma takie, jest podbudowana, że wie, że będzie dobrze, że ma nadzieję, że nie wiem, ktoś zatęskni, o bardziej tak, bo tu jest czuć radość, patrz, karta słońca, radość, paź, buław, radość, dziewiątka kielichów, radość. Tu mi się pokazuje, że wyobraź sobie teraz swoją osobę, tak jak przedtem się zastanawiałeś i wyobraź sobie tą osobę, teraz zamknij oczy i pomyśl, że ona na myśl o tobie się cieszy. I wyobraź swoją sytuację, dlaczego ona się cieszy? Nie wiem, może zobaczyła, że ty z kimś się rozwiodłeś, się rozwiodłaś i myśli, o, mam, zaciera rączki, teraz mam pole do popisu. Nie wiem, jaka sytuacja twoja życiowa jest, bynajmniej ona się cieszy. <laughs> Tęsknoty, rozpaczy nie ma, ale taka inna tęsknota, którą ludzie może nie kwalifikują do tęsknoty, to jest właśnie chęć bycia razem, blisko. A może coś by tu się udało, coś takiego. W sensie takim. Brawo! <laughs> Brawo, bo jest fajnie. Zobaczymy sobie następny tarot. Dzisiaj będą takie krótkie filmy, ale ich będzie kilka. Za to. Ale jeden będzie dłuższy. Jeden, myślę, zrobię lustro. A te kilka to będą takie konkretne, dobrze? Cześć mój kochany czat. Cześć Ewunia, Ania, Ola i Kasiunia. Cześć skarby. Następny... O, co ja wyprawiam? Następne karty to są te, dobrze? Tarot Grandelu Lux. Ciro Marchetti. Dobrze. Jeżeli to są twoje, ja te pudełeczko położę i zobaczymy sobie twoja osoba. I tak jak przedtem, dobrze? Teraz ja będę tasować, a ty w tym momencie proszę cię bardzo, żebyś nawet zamknął oczy za chwileczkę, tylko ja je oczyszczę. I teraz w tym momencie spróbuj przywołać tą osobę całą energią, nawet materią, ok? Niech ona będzie blisko. Poczuj ją. Tak jakby, nawet może tak bardziej telepatycznie, jeżeli inaczej nie potrafisz sobie zwizualizować. Poczuj tą osobę i pytanie jest twoje w myśli. Czy ty tęsknisz? Zapytaj ją. Ona jest blisko ciebie. Czy ty tęsknisz za mną? Czy myślisz o mnie? Czy tęsknisz za mną i czy o mnie myślisz? Powiedz mi. Odpowiedz mi. Czy tęsknisz?
Cały czas pytanie miej w głowie. To jest ważne. Czy tęskni? Patrz, już jest tęsknota. Widzisz? Szóstka kielichów. Tęsknota w najczystszej postaci. Tu masz odpowiedź nawet w tej jednej karcie, bym nie musiała dalej pokazywać. Jest tęsknota. Życie daje dla tej osoby naukę teraz cierpliwości. No myślała, że inaczej będzie, ale teraz trzeba się uzbroić w cierpliwość. Wiesz co jest jeszcze bardzo fajnego? Że tu jest uczucie między wami. Ja myślę, że osoby, które wybrały ten tarot, pytają po części o kogoś, nie tak jakby tylko z ciekawości, a wiedzą, że to jest po prostu historia, dawno zamknięta i nic nie czujecie. Tu tak jakbyście pytali o kogoś, do kogo coś czujecie i fajne to jest to, że ta osoba też widzę, że do was coś czuje. Tutaj jest tęsknota, od razu macie w karcie szóstki kielichów, tylko ta tęsknota to jest taka związana bardziej trochę z bezczynnością. To znaczy tak jakby nie do końca ta osoba coś robiła, żeby nie czuć tej tęsknoty. Ona tęskni za wspólnymi waszymi chwilami, które były. Nieważne, czy one były w rzeczywistości, gdy się spotykaliście, czy po prostu za tymi chwilami chcę, żebyś poczuł, o co mi chodzi. Gdybyście na przykład pytali osobę, którą poznaliście przez internet, nigdy tak naprawdę się nie spotkaliście, nigdy nie rozmawialiście twarzą w twarz, face to face, nigdy. Jedynie to była osoba, z którą wiązaliście jakieś nadzieje. I to jest tak jakby tęsknota za tymi chwilami, za którymi wiązałem nadzieję z tą konkretną osobą. I teraz tak, tutaj jeżeli pytasz o kobietę, to ta kobieta faktycznie dalej ciebie pożąda, dalej ciebie pragnie. A jeżeli ty jesteś kobietą, to ja myślę, że tu w dwie strony chyba to działa, tak? Tylko bynajmniej tutaj jest pożądanie, tak? Tutaj jest ogromne pragnienie. Osoba bardzo pewna siebie tutaj czuć, pewna tego, że... Wiesz co, poczekaj, właśnie do tej mojej myśli dobiorę. Czego ta osoba jest taka pewna siebie? Czego?
Dla ciebie tak jakby specjalnie, tak? No jest ta pewność. Dalej są tu buławy. Ogólnie jest pewna siebie. Ogólnie. Myślę, że ona ma nadzieję, tak, w niektórych wypadkach może mieć nadzieję, jeżeli ty jesteś w związku, że ty się rozwiedziesz, bo masz tutaj kartę śmierci. W niektórych innych wypadkach, jeżeli jesteście sami, to ta osoba może mieć nadzieję, bo jeżeli wam wspólnie zależy, że jednak zaistnieje jakaś sytuacja, nie wiem, się coś przetransformuje, coś się zmieni, coś się odrodzi, jakieś może wielkie pożądanie, pragnienie albo jeszcze większa tęsknota i w końcu zrobicie coś. No bo tutaj jest jednak tęsknota z nadzieją w śmierci, na lepszy czas. Karta ta pokazuje, że to jest, tak jak mówiłam, rozkładałam, że to jest lekcja cierpliwości dla tej osoby. Może to jest wasza wspólna lekcja, ale tak, ona myśli o tobie. I wiesz, że ona myśli o tym fajnym czasie. Ja to tak czuję, tak jakby niektórzy pytali o osobę, z którą mieli romans, było gorąco, było ogniście, no nie, bo tu czuć ten ogień, patrzcie, czwórka buław, paź buław, królowa buław, tym podsycany ogień, to znaczy ona za tym tęskni. Nie ma rozpaczy też, ale bardziej nadzieja na lepsze jutro. Jest tęsknota. I myśli bardzo często. Tu myśli bardzo często. W szóstce kielichów to zawsze jest, jak cokolwiek się dzieje w naszym życiu takiego czy dołującego, czy takiego flaki z olejem, to tak jakby odlatujemy. Jesteśmy w innej rzeczywistości, <laughs> równoległej, tam gdzie jest lepiej. I właśnie tęsknimy, myślimy, układamy sobie plany, nic nie robimy, ale właśnie nas nie ma tutaj w tej chwili, tylko jesteśmy zupełnie w lepszym świecie. To znaczy, że to może bardzo często się zdarzać. To może kilka razy dziennie się zdarzać, tu tęsknota jest. To w zależności trzeba było zobaczyć, jak tej osobie układa się życie, czy ona jest szczęśliwa, tak? Bo czym bardziej jest w życiu nieszczęśliwa, to tym bardziej za tobą tęskni. Bo to jest karta tęsknoty, chwila, gdy musimy odejść od bolesnej rzeczywistości, tak? To w zależności, czy ona ma szczęśliwe życie, czy raczej nie, bo jak nie, to faktycznie może ta tęsknota zdarzać się co chwilę. Także tu gratuluję. Cześć Jarek, co to za mina? Cześć Kasiu, z kim ja tu się nie przywitam? Na wszelki wypadek jeszcze raz. A nie, przywitałam się z tymi, tylko Jarek ma dziwną minę. Weź te kąciki ust, taką Bo zrobiłaś taką. Dobra. Następna talia. Idzie tam w ogóle ten filmik? <laughs> Ten stream, bo ja gadam może sama do siebie. O, cześć Miecio, przyszłeś z podwórka, zaraz mamuś ci nakarmi jeszcze tylko jeden tarocik i potem wpadamy z drugim filmikiem, a wy o tej swojej osobie myślcie. Tutaj weźmiemy sobie te piękne karty.
Okej. O, tu położę dla Was pudełeczko, dobrze? Bo może Was interesować, ups, jak wygląda pudełko. Ten tarot jest, patrzcie, dla każdego wieku. Możecie kupić dla swoich dzieci, bo tu akurat napisali tarot for all ages, to znaczy na każdy wiek. Widzicie? Ciekawy, prawda? Ciekawe, kto to je tutaj wydał. Elizabeth. <clears throat> Dla każdego. <laughs> Dobra. Myślcie teraz o swojej osobie. I teraz w tym momencie tak samo. Ja je oczyściłam. Teraz będę tasować, a ty razem ze mną w tym momencie zamknij oczy i myśl o tej osobie. Przywołaj ją. Gdy poczujesz, że ona jest blisko, zapytaj ją, tak jakbyście byli twarzą w twarz blisko siebie. Poczuj jej oddech, poczuj jej ciepło i zapytaj, czy ty za mną tęsknisz? A ja potasuję. Czy ty za mną tęsknisz? Czy ty za mną tęsknisz? Czy myślisz? Czy tęsknisz, czy myślisz? Gotowy? Czy tęsknisz? Czy myślisz? Czy tęsknisz? Tu jest rozpacz. O, ta karta była z przyłożenia. Jak to się mówi, oliwa zawsze sprawiedliwa. Czy tęsknisz? Tak. Tu mogę Wam powiedzieć z czystym sumieniem, że tu jest tęsknota. I tu jest ta, której szukaliśmy we wszystkich rozkładach. Tu jest smutna tęsknota, ta prawdziwa, bo tęsknota powinna w najczystszej formie być połączona ze smutkiem i ze łzami. To jest prawdziwa tęsknota i tu ona jest. Tutaj macie kartę, <clears throat> ta osoba tak naprawdę ma wewnętrzny konflikt, nie wie, co ma teraz zrobić w tej sytuacji. A wiecie dlaczego? Bo tak, albo wy jesteście w związkach, albo ona, albo ty, albo sytuacja jest beznadziejnie trudna, to znaczy, że ta osoba może mieszkać daleko i na przykład nie ma możliwości przyjazdu. Chodzi o to, że tu jest ta tęsknota, ale też ona, ta osoba bardzo myśląc, patrz, tutaj masz mentora, kartę arcykapłana, to znaczy, że ta osoba bardzo dużo myśli. O, tutaj powiemy odczuwać całym sobą, ale ma świadomość, że tu nastał jakiś koniec i ona na ten moment myśli, że nigdy do tego nie wróci. Jest, wiesz co, dla osób, którzy są <clears throat> w związkach, powiedzmy, Szczęśliwych, a ta tęsknota jest z tego powodu, że ta osoba gdzieś utkwiła, nie wiem, gdzieś jest, nie może wrócić, no to faktycznie to ona z rozpaczy usycha. Tak tu się pokazuje, masz karta wieży, karta trójkę mieczy, <laughs> patrz, tutaj dziewiątka mieczy, ból, rozpacz, tragedia. To znaczy ona po prostu musi cię tak kochać, że ona bez ciebie nie widzi po prostu sensu życia i tak tęskni. Osoby, które się rozeszły, się rozwiodły, nie wiem, co tam u was jeszcze innego <laughs> mogło się zadziać w waszym życiu, to jest tęsknota, nie wiem, u tej osoby nie jest za ciekawie w życiu, że jest taka tęsknota, czy ona teraz zrozumiała, że to ty byłaś właściwą osobą, byłeś, jest tęsknota. I zobaczcie, każda karta o tym mówi, ale tęsknota związana z tym, że nie widzi na ten moment wyjścia z tego po prostu. Może ty jesteś zajęta, zajęty. Ja myślę, że ta osoba musi bardzo cię kochać. Nie wiem, przepraszam, że tak powiedziałam, ale tak to czuję. Patrzcie, ja wam pokażę każdą kartę, żebyście uwierzyli, że ja naprawdę tak czuję. Patrzcie, piątka denarów, wy nie widzicie. Piątka denarów to jest po prostu ogromny ból, ogromna tęsknota. Czuję się nikim, czuję, że nie mam nic bez ciebie. Karta dziewiątka mieczy, ból, tęsknota, cierpienie. Jak będzie wyglądał świat bez ciebie? Karta piątki buław następna. Boże, co ja mam zrobić w tym momencie? Trójka mieczy nie lepiej, ból, cierpienie, bezsilność. No patrzcie, wszystkie karty jeszcze wieża. Tu jest to cierpienie, tu są te myśli non-stop. Nie wiem, albo ty jesteś zajęta i ta osoba myśli, że zaprzepaściła swoje szczęście. W tamtym czasie mogła coś zrobić i to jest już koniec. Albo ona po prostu w coś wlazła, ma teraz gromadkę dzieci, coś i wie, że no straciła coś. No coś tutaj jest, ale jest cierpienie, serio, wiesz, naprawdę. Powinniśmy żałować tej osoby. Co ona tu narobiła najlepszego? Kochani, życzę wam wszystkiego najlepszego. Widzimy się później przy następnych filmikach. Pa! <laughs> Pa, słoneczka. Ja na razie zmykam na kawusie i potem jeszcze wpadam jeszcze. Uuu, czekajcie, wiecie, zawsze